Do 30 kwietnia granice Mongolii są zamknięte dla międzynarodowego ruchu pasażerskiego. Od końca stycznia w Mongolii obowiązuje stan wyjątkowy. Do 1 września wszystkie szkoły są zamknięte i część sektora usług funkcjonuje w trybie ograniczonym. Odnośnie działań podjętych przez rząd Mongolii w ramach wsparcia biznesu, również istotnych dla polskich przedsiębiorstw, to rząd Mongolii potwierdził pakiet antykryzysowy o wartości około 2 miliardów amerykańskich dolarów, w którym mieści się 14 programów społeczno-gospodarczych. Od 1 marca do 30 czerwca opłata celna i podatki VAT zostały zwolnione na import produktów takich jak cukier, ryż, jajka, pszenica i oleju roślinnego, które są transportowane przez Rosję. Również jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że od 1 sierpnia opłata celna na import nasion zbóż, roślin oleistych i warzyw również będzie wyzerowane i dlatego też zapraszamy eksporterów danych produktów na kontakt z naszym biurem. Jest nam bardzo miło poinformować o ciągle rosnącym polskim eksporcie na rynku mongolskim. Jest on drugi największy z Unii Europejskiej i polskie marki są bardzo wysokiej reputacji wśród mongolskich konsumentów. W pierwszym kwartale bieżącego roku, pomimo bardzo trudnych warunków gospodarczych i handlowych, nasze biuro pomogło dwóm polskim markom FMCG wejść na rynek mongolski we współpracy z bardzo silnymi lokalnymi partnerami, jak największa sieć hipermarketów i największa sieć sklepów typu convenience store. Nasz zespół w Mongolii nadal widzi ogromny potencjał ekspansyjny dla polskich producentów i eksporterów na rynku mongolskim, który również można uważać za jako nową bramę do dalszych rynków azjatyckich, takich jak Chiny. W szczególności chcieliśmy podkreślić rosnące możliwości w branżach jak produkty spożywcze i produkcja, technologie do produkcji żywności, rolnictwo i maszynerie rolnicze, jak i również przetwórstwo mięsne i mleczarskie. Nasz zespół również jest w rozmowach z mongolskimi deweloperami w zakresie używania polskich materiałów budowlanych i również współpracy z wykonawcami generalnymi. Ponieważ Mongolia bardzo mocno jest uzależniona od importu, jest bardzo dużo możliwości w generalnie współpracy dla polskich producentów FMCG, jak i również mongolski rząd mocno promuje rozwój lokalnej bazy produkcyjnej, więc dlatego też zachęcamy producentów technologii i sprzętu do również spojrzenia się na potencjalny rynek mongolski. Więc zachęcam Państwa do współpracy i zapraszam 24 godziny na dobę.